Oh, hello guys.
Hello, hello.
Everything okay?
Yellow. I, I got a quick question for you.
Hello. What question? I don't speak London.
How much did it... Yeah, okay. I'm not British either.
Oh, seriously?
Yeah, I'm not. I
Your accent is very good.
Uh, thank you.
Ej, co to było? Okej, nieźle. No i słuchajcie, moi drodzy, bo trzydziestego pierwszego lipca, czyli już za kilka dni, do wygrania jest ta kosa warta cztery tysiące złotych. A co trzeba zrobić, żeby ją wygrać? Wystarczy, że na stronę C S G O Skins doładujesz co najmniej dziesięć złotych z moim kodem BULION, no i już bierzesz udział, także trzydziestego pierwszego lipca będzie live, na którym odbędzie się losowanie. Powodzonka! Jeżeli chcesz pootwierać skrzynki do C S dwa, to zapraszam cię na stronę C S G O Skins, gdzie z kodem BULION zgarniesz darmowe dwa złote i dziesięć groszy na start oraz dziesięć procent bonusu przy doładowaniu. Do tego, jeżeli używasz mojego kodu, to automatycznie bierzesz udział w moich giveawayach, a często rozdaję serio ładne kosy. Na stronce znajdziesz wiele ciekawych trybów, jak na przykład lootboxy, case battle lub exchanger. No i nie zapomnij otworzyć darmowej daily skrzynki oczywiście. Dodatkowo regularnie na stronce odbywają się nowe eventy, w których możesz wziąć udział. Do zobaczenia na stronie! O nie, przewalone, przewalone. Były niezły movement. Dzięki, dzięki, dzięki. Teraz siadł akurat bunny hopik taki. Szybka ucieczka, tak zwana. Patrzcie, ogólnie jak się odbijacie tu, nie? To szyb-, szybciej możecie boosta złapać, jak tak biegniecie i tu się odbijacie głową. Widzieliście? Patrzcie, jak się wybiłem nag-, nagle. Fajnie, nie? O, tutaj cyk. Tu się nie udało, ale... Tu też się nie udało. <laughs> O kurde, nie widzicie? Dobra, okej. I na takich pochylniach też łapiecie boosta. To jest taki szybki poradnik ee, na jakby bunny hopa. Ej, ale se usiadł. Szybki poradnik na bunny hopa, tu też patrzcie, nie? Tak skaczecie i to jest taka równia pochyła.
What?
I też boosta możecie tu jak najbardziej złapać, takiego prędkościowego, nie? Pyk. No dobra, nie udało się, nie udaje mi się to, ale ogólnie tak jest. Nie zapomnę, jak jeszcze w C S G O uczyłeś ludzi bunny hopa, żeby scrolla środkowym palcem kręcić. No bo, a to, to tak, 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 ale to dobrze, nie? Dobrze, że ja też już kręcę środkowym, jest stary mega wygodnie. Dobra, jest. Dobra, i teraz, nie? Biegniemy jeszcze raz. Może się uda tym razem. Pyk, o, widzicie jaki speed? Od razu się załączył? Bo mieliśmy właśnie równie pochyłą, także teraz się udało. Wczoraj sobie odpaliłem C S A Globala i tak siedzi skakanie. No, Global Offensive o wiele lepsze miał ogólnie, wiesz, bunny hopy. A tutaj to jedynie trzeba mieć e, config pod bunny hopy, żeby tak się lepiej skakało, nie? Mi to Pawka instalował, ten Jupiter. To nie są haksy jak coś, to nie są skrypty, tylko po prostu e, komendy legalne do C S A. O, ale siedzi. Teraz? O kurde, nie w tego.
Very nice one.
Sorry, misklik.
Yeah, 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 I get it.
Ale naprawdę te bunny hopy siadają dzisiaj.
No nie, w rurę strzelałem zamiast w niego. Okej. Jeden H P clutch z Deaglem.
Behind you.
O, grałem! Ale mnie w ogóle zrobił.
Nice, foot job, foot job.
Yeah, foot job, okej.
Full job? You like full job? Okay.
Yeah, with foot, with foot.
O, nice. Very gay. O. O, ale to pykło.
Here you go, get your shit. That's off.
<laughs> Get shit. Ale się odbiłem. Tutaj jest coś takiego, nie? O, i widzicie, H P nie straciłem. Tylko to nie jest edgeback, to jest taki slide zwykły. Dobra. O Jezu, po, był dźwięk głowy, ale nie zginął, bo to było na daleką odległość. No nic, patrzcie, to się robi tak. Pyk. Pyk, drugi. Biorę to i teraz trzeci. O jest. Jak? Okej, nieważne. M P dziewięć dostał nerf, ale myślę, że może być do użytku. Dzięki, stary. No myślę, że też tragedii aż takiej nie będzie, nie? Mogli się zdziwić co niektórzy, nie? Że tak to znerfili. Zobaczymy teraz. Ja pierwszy raz będę tym teraz strzelał. Ale fajnie się odbiłem. Dobra, let's go. Lecimy z tym. O, co to jest? Serio, aż tak? Normalnie to już on by leżał, mordy. Ta, na bank by leżał, po prostu jest, po prostu jestem słaby, tak? Ty. O nie, dojazd, dojazd, robię dojazd, robię dojazd. Znowu się przyda, czy nie? Ej, nie. O nie. Nie, trafiłem tego! Okej. Oleż tutaj. <laughs> No niestety przegraliśmy. Ile miałem fragów w ogóle? Chyba jakoś dużo. szesnaście. Mi się wydawało, że my wygrywamy cały czas, tak się fajnie grało. Nie wiem.